Deszcz padał ulewnie tamtego wieczoru w małym miasteczku Zalesie pod Krakowem, gdy drzwi domu Kowalskich otworzyły się z hukiem. Michał, dwadzieścia dwa lata, stał na progu z walizką w ręku, twarz bladą, oczy pełne łez, które mieszały się z kroplami deszczu. Tato, mamo. Ja? Ja jestem gejem, wyszeptał, głos drżący jak liść na wietrze. Ojciec, Jan, potężny mężczyzna z rękami pooranymi pracą w warsztacie, zamarł. Matka, Helena, przycisnęła dłoń do ust, jakby słowa syna były trucizną. Siostra, Kasia, młodsza o pięć lat, patrzyła z niedowierzaniem. Cisza trwała chwilę, ale potem eksplodowała. Hańba! Jesteś hańbą tej rodziny. Ryknął Jan, twarz czerwona z gniewu. Jak mogłeś nam to zrobić? Co ludzie powiedzą? W kościele, w miasteczku. Wynoś się. Nie chcę cię tu więcej widzieć. Helena płakała cicho, nie broniąc syna, tylko powtarzając: Boże, dlaczego nas karzesz? Kasia odwróciła wzrok, zbyt przerażona, by cokolwiek powiedzieć. Michał poczuł, jak świat się pod nim zawala. Kochał ich wszystkich, mimo wszystko. Ale ich słowa cięły głębiej niż nóż. Spakował resztę rzeczy w pośpiechu, serce rozbite na kawałki. Deszcz lał strumieniami, gdy wychodził w noc. Nie obejrzał się za siebie, choć łzy paliły oczy. Zalesie, to małe, spokojne miasteczko otoczone lasami i polami, nagle stało się więzieniem, z którego uciekał. Autobus do Krakowa odjeżdżał o świcie. Tam, w wielkim mieście, myślał, znajdzie schronienie. W Krakowie Michał zaczął od zera. Wynajął pokój w starej kamienicy na Kazimierzu, dawnej żydowskiej dzielnicy pełnej historii i melancholii. Pracował jako kelner w kawiarni nad Wisłą, gdzie rzeka leniwie płynęła, niosąc sekrety miasta. Noce spędzał samotnie, tęskniąc za rodziną, ale też czując ulgę. Po raz pierwszy mógł być sobą. Pewnego wiosennego dnia, gdy słońce ogrzewało brukowane uliczki, spotkał Tomka. Tomek był starszy o kilka lat, architektem z Warszawy, który przyjechał do Krakowa na projekt renowacji starego klasztoru. Miał ciepłe, brązowe oczy i uśmiech, który rozjaśniał nawet pochmurne dni. Siedzieli w tej samej kawiarni, gdzie Michał pracował. Tomek zamówił kawę, a ich spojrzenia spotkały się na dłużej niż powinny. Jesteś stąd? Zapytał Tomek, głos miękki, z lekkim warszawskim akcentem. Michał pokręcił głową. Z małego miasteczka. Uciekłem.
Słowa same wyszły, jakby czekały na ten moment. Tomek nie naciskał, tylko słuchał. Opowiedział o sobie, o tym, jak w Warszawie jest łatwiej, jak ma przyjaciół, którzy rozumieją. Spotykali się coraz częściej. Spacerowali nad Wisłą, gdy zachód słońca malował niebo na pomarańczowo. Tomek trzymał jego dłoń dyskretnie, w cieniu drzew. Miłość przyszła powoli, jak wiosna po zimie. Michał czuł, że po raz pierwszy ktoś go kocha takim, jaki jest. Tomek był cierpliwy, delikatny. Ich pierwsze pocałunki były w parku Planty, pod starymi kasztanami, gdzie nikt nie patrzył. Nie musisz się bać, szeptał Tomek. Jesteśmy razem. Michał wierzył mu. W końcu znalazł dom nie w murach, ale w ramionach ukochanego. Lata mijały. Michał skończył studia wieczorowe, został grafikiem. Z Tomkiem przeprowadzili się do większego mieszkania na Starym Mieście. Żyli spokojnie, dyskretnie, w Polsce wciąż nie było łatwo być otwartym. Ale mieli siebie. Tomek projektował budynki, które odnawiały Kraków, Michał tworzył plakaty dla teatrów i festiwali. Ich miłość kwitła w ciszy, głęboka i prawdziwa. Ale tęsknota za rodziną nie zniknęła. Michał dzwonił czasem do Kasi, która wyszła za mąż i miała dzieci. Rozmowy były krótkie, napięte. Tato nie chce o tobie słyszeć, mówiła siostra. Matka chorowała, ale nie prosiła o kontakt. Ojciec milczał jak głaz. Pewnego dnia, po pięciu latach rozłąki, Michał zebrał się na odwagę. Pojechał do Zalesia. Dom wyglądał tak samo, drewniany, z ogrodem pełnym malin. Zapukał. Helena otworzyła drzwi, postarzała, oczy pełne zaskoczenia. Michał. Wyszeptała. Jan siedział w kuchni, nie wstał. Co tu robisz? Burknął. Michał próbował rozmawiać, opowiedzieć o życiu, o Tomku. Ale ojciec przerwał, nie chcę wiedzieć. Jesteś martwy dla nas, kropka. Wrócił do Krakowa zraniony po raz drugi. Tomek czekał, objął go mocno. Masz mnie. To wystarczy. I Michał próbował w to wierzyć. Czas leczył rany, choć blizny pozostały. Michał i Tomek budowali życie pełne małych radości. Wakacje spędzali w Bieszczadach, w drewnianej chacie nad jeziorem, gdzie góry odbijały się w wodzie jak lustro. Tam czuli się wolni, trzymali się za ręce, śmiali głośno, kochali bez strachu. Tomek mówił, jesteś moim światem.
Michał odpowiadał spojrzeniem, pełnym wdzięczności. W Krakowie Michał awansował w agencji reklamowej. Jego projekty zdobywały nagrody, klienci chwalili talent. Tomek otworzył własne biuro architektoniczne. Kupili mieszkanie w centrum, z widokiem na Wawel. Życie płynęło spokojnie, choć w Polsce burze polityczne narastały. Marsze równości w Warszawie kończyły się czasem zamieszkami, politycy mówili o ideologii, nie o ludziach. Ale oni trwali razem, silni. Po dziesięciu latach od ucieczki Michał dostał list. Od Kasi. Mamo, jest źle? Rak. Prosi o ciebie. Kropka. Serce Michała zamarło. Pojechał natychmiast. W szpitalu w Krakowie Helena leżała blada, wychudzona. Synku, powiedziała słabo, ściskając jego dłoń. Przepraszam. Łzy płynęły po policzkach obojga. Opowiedział o Tomku, pokazał zdjęcia. Helena uśmiechnęła się słabo, jeśli cię uszczęśliwia. To dobrze. Jan przyjechał później. Milczał długo, patrząc w okno. W końcu powiedział, błądziłem. Ale rodzina to rodzina. Nie przeprosił wprost, ale gestem, uściskiem dłoni. Kasia płakała, tuląc brata. Helena zmarła wiosną. Pogrzeb w Zalesiu był cichy, deszczowy. Michał stał przy grobie, Tomek obok, dyskretnie wspierając. Rodzina przyjęła Tomka chłodno, ale bez wrogości. To twój przyjaciel? Zapytała Kasia. Michał skinął głową. Partner. Po pogrzebie wrócili do normalności. Kontakt z rodziną był sporadyczny, święta, imieniny. Jan dzwonił czasem, pytając o zdrowie. Kasia przysyłała zdjęcia wnuków. Michał czuł ulgę, choć niepełne pojednanie. Ale los bywa okrutny w swej ironii. Kilka lat później Jan zachorował serce. Operacja droga, leczenie kosztowne. Kasia straciła pracę w kryzysie. Dom wymagał remontu. I wtedy zaczęły się telefony. Michał, pomóż. Jesteś teraz w mieście, zarabiasz dobrze. Najpierw małe kwoty na leki, na rachunki. Potem większe na operację ojca. Michał pomagał. Z miłości do matki pamięci, z nadziei na mosty. Tomek martwił się, oni cię wykorzystują. Ale Michał odpowiadał, to rodzina. Pieniądze płynęły. Michał i Tomek odkładali na własne marzenia, podróż do Włoch, może adopcję w przyszłości, choć w Polsce niemożliwą. Ale rodzina prosiła więcej. Brat, tylko ty możesz. Jesteś naszym ratunkiem.
Michał czuł gorycz. Pamiętał słowa e hańba. Teraz był bankomatem. Kasia dzwoniła co miesiąc, potrzebujemy na szkołę dzieci. Jan, na warsztat, bo stary się sypie. Tomek widział ból w oczach ukochanego. Postaw granice. Ale Michał wahał się. Kochał ich mimo wszystko. Pewnego wieczoru, po kolejnej prośbie, Michał usiadł przy oknie, patrząc na Wisłę. Tomek objął go od tyłu. Jesteś silny. Wybierz siebie. Kropka. Michał napisał list. Długi, szczery. O bólu, o miłości, o granicach. Odpowiedź przyszła po tygodniach. Od Kasi. Jak możesz być taki egoistą? Po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy? Michał poczuł znajomy ból. Tomek czytał list, twarz twarda. To manipulacja. Michał przestał odbierać telefony. Rodzina milczała miesiąc, potem atak, wiadomości, oskarżenia. Zapomniałeś o korzeniach. Jesteś niewdzięczny. W tym czasie Michał i Tomek planowali przyszłość. Chcieli wyjechać na dłużej, do Berlina, gdzie przyjaciele mieli kontakty. Tam łatwiej o wolność. Ale dramat narastał. Jan miał zawał. Kasia zadzwoniła płacząc. Przyjedź, on umiera. Prosi o ciebie. Kropka. Michał pojechał. W szpitalu Jan leżał podłączony do maszyn. Synu. Wyszeptał. Przepraszam za wszystko. Łzy w oczach starego mężczyzny. Michał ścisnął dłoń ojca. Kocham cię, tato. Jan wyzdrowiał powoli. Kontakt się ocieplił. Ale prośby o pieniądze wróciły subtelniej. Jeśli możesz. Michał postawił warunek, spotkajmy się wszyscy. Z Tomkiem. Spotkanie w Zalesiu było napięte. Tomek siedział cicho, Jan unikał wzroku. Kasia próbowała rozmawiać. W końcu Jan powiedział, nie rozumiem waszego życia. Ale akceptuję. Jeśli Michał szczęśliwy. To było dużo. Niepełne przeprosiny, ale krok. Życie toczyło się dalej. Michał pomagał sporadycznie, ale z granicami. Rodzina uczyła się szacunku. Z Tomkiem świętowali piętnastą rocznicę. Kolacja nad Wisłą, świece, muzyka. Jesteś moim bohaterem, powiedział Tomek. Michał uśmiechnął się. Po burzach przyszło słońce.
Lata płynęły jak Wisła, spokojnie, ale z prądami pod powierzchnią. Michał i Tomek stali się filarem dla młodych gejów w Krakowie, dyskretnie pomagali, radzili. Ich dom pełen był ciepła, książek, obrazów. Rodzina ewoluowała powoli. Kasia zaprosiła na chrzciny wnuka. Jan przyjął Tomka jak zięcia, nie w słowach, ale gestach. Ale stara rana czasem bolała. Gdy politycy mówili o zagrożeniu, Michał przypominał sobie hańbę. Z Tomkiem podróżowali Włochy, Grecja. Tam trzymali ręce otwarcie, czując wolność. W Polsce zmiany przychodziły wolno. Marsze większe, akceptacja rosła w miastach. Michał napisał książkę anonimowo o swojej historii. Ku zaskoczeniu, stała się bestsellerem. Ludzie pisali, dziękuję, dałeś nadzieję. Rodzina przeczytała. Kasia płakała, nie wiedziałam, jak cię zraniłam. Pojednanie przyszło naprawdę. Kulminacja dramatu nadeszła, gdy Jan poważnie zachorował ponownie. Tym razem rak. Michał opiekował się nim, jeżdżąc do Zalesia. Tomek towarzyszył. Przy łóżku ojca Jan wyznał, byłem ślepy. Bałem się o opinię, o tradycję. Ale straciłem lata z synem. Michał płakał. Kocham cię mimo wszystko. Jan odszedł spokojnie, z rodziną przy sobie, w tym Tomkiem. Po pogrzebie Kasia powiedziała, jesteś naszym oparciem. Nie tylko finansowym. Michał zrozumiał, miłość zwyciężyła nad hipokryzją. Z Tomkiem adoptowali psa, planowali przyszłość. Dziś Michał patrzy wstecz spokojem. Z hańby stał się dumą. Rodzina traktuje Tomka jak swojego. Święta razem, śmiech, wspomnienia. Miłość Michała i Tomka głęboka, trwała, inspiruje. W Polsce zmiany idą, powoli, ale idą. Michał wie, prawdziwa rodzina to ta, którą wybierasz sercem. Koniec historii pełen nadziei, przebaczenia, miłości.